Zmiana trenera na stanowisku Wisły Płock. Paweł Stano nie jest już szkoleniowcem nafciarzy, zastąpił go Marek Saganowski. Ja tutaj uważam, że jak już zmieniać, a jednak w tym przypadku była to dobra decyzja, ponieważ długo czekano, dawano szansę, żeby to właśnie trener, który jesienią zbudował dobry zespół. Wiadomo, Wisła Płock była rewelacją jesieni, teraz jest jedną z najgorszych zespołów wiosny, więc zarząd Wisły Płock dawał czas młodemu trenerowi, żeby wyszedł z tego kryzysu. No jednak mamy dwie kolejki przed końcem. Bardzo Śląsk się zbliżył do Wisły na dwa punkty. Terminarz jest też nieciekawy, więc postanowili zmieniać. Ale gdyby ta zmiana trenera była taka jak we Wrocławiu czy w Zabrzu, gdzie w Śląsku przywrócono do pracy Jacka Magierę, a w, w Zabrzu przyszedł Jan Urban, no to rozumiem, są to trenerzy z doświadczeniem, ale przychodzi Marek Saganowski, wielki pan piłkarz kiedyś, tak, z przyszłością reprezentacyjną, kariera fajna, piłkarska, ale trener, no co on, jak na razie w trzeciej lidze, w Motorze Lubin, w Pogoni Siedlce, dla mnie nie za dobrze się tam sprawdził, choć już lepiej w Pogoni Siedlce było niż w tym Motorze Lublin, ale i tak, no czy taki szkoleniowiec, który nie osiąga sukcesu przez awans, yy, uratuje zespół Wisły Płock w dwóch kolejkach przed degradacją do pierwszej ligi? No nie wiem, no tak jak powiedziałem, tutaj potrzeba trenera z doświadczeniem, a nie trenera z nazwiskiem. No i ten terminarz jest bardzo ciężki. Śląsk gra z Miedzią w trzydziestej trzeciej kolejce, a Wisła Płock z Rakowem Częstochowa. Jestem przekonany, że Śląsk wygra z Miedzią, a Wisła przegra z Rakowem. Dlaczego? Raków, każdy mówi, że Raków jest zmęczony, świętuje już i tak dalej, ale świeżo upieczonemu mistrzowi Polski nie wypada przegrywać kolejnego spotkania, a Raków już przegrał trzy, wliczając w to mecz w Pucharze Polski. Przegrał bardzo ważne spotkanie z Legią Warszawa w finale na Narodowym, przegrał później w lidze z Koroną i z Lechem. No nie wypada, dopóki tam jest trenerem Marek Papszun, on pewnie cierpi, nie tak chce się pożegnać z kibicami, z Polską Ligą, więc pewnie jestem przekonany, że Raków przyjedzie i zagra na takiej intensywności, jakby jeszcze nie miał złotego medalu i wygra ten mecz. No i decydująca będzie trzydziesta czwarta seria spotkań. Wisła pojedzie na Krakowie, a Śląsk pojedzie do Warszawy. No i ciekawe będzie, tak, oba zespoły zagrają na wyjeździe i tak jak ja uważam, że to wtedy Śląsk będzie miał oczko więcej od, od Wisły. No i zarówno Legia, jak i Cracovia będą chciała, chciały się pożegnać ze swoją publicznością, na pewno nie porażką, tylko będą chcieli wygrać jeden, jedna i druga drużyna, więc ciekawie, ciekawy jestem, jak to przyniesie sukces, że zatrudnili Saganowskiego. Ja dzisiaj uważam, że jest to zła decyzja. Ciekaw jestem, co powiem za dwa tygodnie i ciekaw jestem Waszych głosów. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.